Siema, siema, z tej strony Wojtek, hodowca królików, a to kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku idziemy do hodowli i będzie kontrolne dopuszczenie samicy termuckiej białej do tego mojego samca i damy jeść. Tu mam obierki ziemniaków i z marchewki. Zobaczymy. Tą samicę wczoraj wieczorem odgoniłem od samca. Zobaczymy, może się zakociła, a jak nie, to ją jeszcze w sobotę wpuszczę samca. Tak, wiem. Dlatego samca dopuścimy kontrolnie. Ostatni raz samica termuska biała u samca była w poniedziałek. Samiec ją 3 razy pokrył i przedtem była w niedzielę i samiec 4 razy ją pokrył. Zobaczymy. Może będzie kotna. Idziemy zobaczyć do środka. Samica Boss jest wpuszczona do samca. Zaś ją dzisiaj już rano wpuściłem. Jest godzina 11, w pół do 12. Byłem już rano, już wpuściłem samicę Boss do samca niemieckiego. Zobaczymy, czy samica się da zakocić. Jest wpuszczana już od rana. Zobaczymy. Damy im jeść. A najpierw bierzemy samicę termucką białą do samca i zobaczymy, czy da się pokryć, czy może już będzie kotna. Zobaczymy. Już pora, żeby dała się zakocić, bo samica ma 8 czy 9 miesięcy, tak jakoś. Kurde, muszę ją położyć. Stój tu. Dobra. Chodź do samca. No, masz, idź. Zobaczymy. No, chyba nie da się pokryć. To mi się wydaje, że będzie kotna. Zobaczymy. Tu samica też jest. Ciebie dzisiaj nie będziemy puszczać. Jutro może. Zobaczymy. Tą samicę nie będziemy puszczać. O, samiec teraz właśnie pokrył samicę. Raz, zobaczymy. To znaczy, że chyba kotna jeszcze nie będzie. Pokrył ją raz już.
Tu teraz popatrzymy u ciebie, co tam. Ty nie wiem, czy się dałaś pokryć. Była 3 dni u samca, więc może będzie kotna, a może nie. Ta chrumka albo będzie kotna, a tak się tylko dała pokryć. Zostawimy z 2 minuty u samca ją, zobaczymy. A jak nie, to już jej nie będę puszczać. Jak się okoci, to się okoci. Najbardziej mi zależy na tej samicy i na tamtej bozy, żeby jeszcze w tym roku po tym srokaczu były młode. O, ta. No, zobaczymy. Może będzie. Dobra, tej damy już obierki. Pierwszej. No, tak, ty już przyjdziesz. Jak jedzenie, to przyjdziesz. Tak? Dobrze mówię? Masz tu. Bo tu patelki dla ciebie nie mam, to ci dam do paśnika. Co?